Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio i witam Was na kanale Craft and You Design. Przychodzę z dwoma kolekcjami zaprojektowanymi przez Żanetę Nawrot. Piękne kolekcje, oczywiście jak zawsze u Żanety. Dwie całkiem różne, dlatego chcę Wam je pokazać. One już są na rynku od jakiegoś czasu, natomiast ja jakby otrzymałam je dopiero teraz. Dopiero dzisiaj do mnie dotarły, więc koniecznie muszę Wam je pokazać. Pierwsza kwiatowa, mocno kobieca, przepięknymi różami i też jest fajnie skomponowana, bo nawet jeżeli nie robimy jakichś wielkich na przykład albumów, to fantastycznie można jakby drugą stronę wykorzystać do wycinania listków za pomocą wykrojnika, ponieważ mamy tutaj różne odcienie zieleni, które można dopasować do każdej kompozycji kwiatowej, więc naprawdę jest fajnie skomponowane. Ale Wam oczywiście pokażę. Pierwsza strona to jest po prostu okładka, z drugiej strony jest czyste. I tutaj mamy dookoła piękne kwiaty, piękne róże. Zobaczcie, jak to wszystko fantastycznie wygląda. Szary taki odcień, delikatny gdzieś złoto-róż. Nie róż, tylko taki kremowy kolor. Natomiast druga strona jest delikatny zielony. Następnie mamy taki delikatny środeczek i u góry i na dole mamy taki piękny kwiatowy border z cudownymi różami, fantastycznie wyglądającymi. A tył jest taki mocny zielony kolor. Następnie mamy taki bordowy, mocny, intensywny kolor. Do tego są oczywiście piękne róże dookoła, fantastycznie wyglądające. A z tyłu oczywiście mamy taki zielony kolor, taką mozaikę, mieszane kolory, super też. Tutaj mamy taką kremowe tło i do tego różne jakieś takie zestawy różyczek w różnych miejscach. Też super to wygląda. Tutaj już mamy inny kolor zielonego, takie plamki jakby gdzieniegdzie, także super. Tu mamy taką stronę typowo layoutową, ponieważ mamy taką piękną, tutaj piękną kompozycję w taki wianuszek na samym środku. Wystarczy tutaj jakieś zdjęcie, jakieś delikatne dodatki i naprawdę fantastyczna strona. Super będzie wyglądać. I z tyłu mamy taki bardziej zgniły kolor zielonego. Następna strona to jest też takie kwiaty jakby dookoła, fantastycznie ze sobą wyglądające, na takim delikatnie szarawym, delikatnie może zielonym kolorze, zależy kto co widzi. Także tutaj piękne, przepiękne róże, fantastyczne.
I z tyłu mamy mega intensywny znowu kolor zielonego. Także jak widzieliście, można naprawdę różne kolory sobie z tego wybrać. Czasami nie wszystkie kolory pasują do naszych kwiatków, które zrobimy, a tutaj wydaje mi się, że na pewno znajdziemy coś dla siebie. I oczywiście do tej kolekcji można spokojnie dokupić sobie arkusz numer 7, który jest z elementami do wycięcia i tutaj są przepiękne wianki z przepięknymi różami. Dokładnie tymi samymi, które w całej kolekcji są. Naprawdę świetnie to wygląda. Jeżeli ktoś lubi wycinać, to polecam, bo są prze, prze, przecudowne. Ja co prawda nie lubię wycinać, ale w tym przypadku chyba się <laughs> poświęcę, bo wyglądają fantastycznie. Także tak wygląda ta kwiatowa kolekcja. Oczywiście w mniejszej formie też jest. Wszystko jest takie skondensowane na mniejszym formacie, ale tak samo mamy te mniejsze, w mniejszym formacie te kolory zieleni, też różne i tutaj dodatkowo są oczywiście po trzy arkusze z każdego wzoru, także warto. W przypadku na przykład takiego tutaj małego layoutu, jak na to tak spojrzałam, to od razu sobie pomyślałam, że wystarczy na środku napis, wyciąć na przykład z drugiej kartki, która jest tutaj, wyciąć sam tylko ten wianek i na przykład zrobić takie podwyższenie i fantastycznie kartka będzie wyglądało. Albo na przykład z tej tutaj, z tego wianka, z tego dodatkowego arkusza wyciąć kolejny wianek i go tutaj wkomponować, no bomba, po prostu fantastycznie to będzie wyglądało. Także sama kolekcja jest cudna, przepiękna. Polecam sobie zajrzeć do niej, przyjrzeć się jej, bo myślę, że można z niej zrobić super fajne rzeczy. Natomiast druga kolekcja, którą chcę Wam pokazać, to jest po prostu dla mnie cud, miód i orzeszki. <laughs> Fantastyczna, po prostu tak jak ja generalnie mało pracuję na takich typowo dziecięcych papierach, tak po prostu ta kolekcja mi się bardzo podoba, bo jest mega uniwersalna, bo pomimo tego, że ma osobne jakby arkusze niebieskiego, osobne arkusze różowego, to w każdym z tym arkuszu na niebieskim jest róż, a na różowym jest niebieski. Także można fantastycznie wymieszać całą tą kolekcję i stworzyć z niej super album. I to nie musi być tak, że dla dziewczynki będą tylko i wyłącznie różowe jakby papiery, że wszystko jest różowe mega. Można wszystko ze sobą połączyć i z takiej jednej kolekcji na pewno powstanie fajny album. Także już Wam pokazuję. Okładka jak zwykle jest pusta z drugiej strony i teraz mamy tak. Tutaj mamy grochy na niebieskim tle i dookoła piękne kwiaty. Tak kojarzą mi się trochę z quillingiem przez te środki. I tutaj mamy cudowny konik na biegunach. Zobaczcie.
Mega fajne. Bardzo mi się podoba ta kolekcja. Z drugiej strony mamy grochy na takim jasnym tle, a tutaj mamy już oczywiście piękne kwiaty dookoła, kremowe tło, różowe grochy i fantastyczne zwierzaczki. Mamy misia, mamy króliczka, także jest super. Na następnej stronie mamy wiatraczki i pomimo tego, że jest to niebieskie tło, takie niebiesko-szarawe, to nadal znajduje się tutaj róż, więc to naprawdę świetnie wygląda. Kolejna strona jest różowa z żółtymi grochami i piękne, tutaj mamy pięknego misiaczka, z drugiej strony jest cudowny królik i do tego jeszcze są tutaj klocki drewniane, tutaj jest łódeczka, tutaj są wiatraczki, więc niby jest to różowa strona dla dziewczynki, ale wcale nie musi być, bo są takie elementy, które bardziej się kojarzą z chłopcem. Także <laughs> nie wiem, no ocencie sami, ale dla mnie ta kolekcja jest megaśna. Tutaj mamy takie chorągiewki z kwiatuszkami. Następna strona już jest niebieska z szarymi kropkami, ale też są piękne kwiaty dookoła. Są klocki, łódeczka, grzechotki. Bardzo fajnie to wygląda. No, ciężko jest po prostu znaleźć inne słowa na określenie tej kolekcji, niż że jest cudowna, fantastyczna i piękna. Kolejne jest kremowe z różowymi grochami. A później mamy białą z takimi szarymi groszkami i dookoła mamy oczywiście piękne kwiaty. No i na środeczku cudny misiaczek. Super, mega. Tutaj mamy znowu taką niebieską stronę, tak jak w przypadku wiatraczków, tylko że tutaj mamy już takie klocki, po prostu domek z klocków drewnianych. I też jest oczywiście róż w tym. Kolejna różowa strona, ale zobaczcie, mamy tutaj namiocik, który bardziej się oczywiście kojarzy z chłopcem niż z dziewczynką. Mamy też grzechotki drewniane, jest też łódeczka znowu, także naprawdę uniwersalna, uniwersalna kolekcja. I na końcu mamy cudne koniki na biegunach w takim bardziej niebieskim kolorze. I oczywiście do tej kolekcji również można dokupić sobie arkusz numer 7, w którym są elementy do wycięcia, cudowny misiek i króliczek. Dodatkowo jest konik na biegunach, jest też namiocik, wiatraczek, są kwiatuszki oczywiście, grzechotki, mnóstwo, mnóstwo fajnych elementów. Bardzo mi się te kolekcje podobają. Ta dziecięca to w ogóle jest dla mnie mistrzostwo świata. Bardzo, bardzo, bardzo chcę już ją pociąć i wykorzystać, bo mi się mega się podoba. Oczywiście są też mniejsze bloczki do tej kolekcji i w tych bloczkach bardzo podoba mi się to, że te wszystkie jakby elementy są mega dookoła. Pomijając oczywiście tych takich typowych papierów, gdzie jest po prostu jeden wzór grochowy, to na przykład w przypadku takiej Takiego arkusza możemy wkleić tutaj matę na zdjęcia 9 na 13 i fajnie się to ze sobą łączy. Prezentuje idealnie zdjęcie. I kolejna strona. Można dopasować, czy zrobić na przykład widocznego misiaczka, czy zrobić króliczka, w jaką stronę będziemy chcieli. Fajnie się to prezentuje, bardzo mi się to podoba. Właśnie to, że te wszystkie elementy są gdzieś tam na boku umieszczone, że można wkomponować w to zdjęcie. Mega, mega, mega mi się to podoba. I misiaczek na dole jest widoczny. Także polecam przyjrzeć się tym kolekcjom. Myślę, że są warte zachodu. Bardzo fajnie wyglądają. I można z nich oczywiście stworzyć mega, mega, mega dużo fajnych prac. A my zobaczymy się w kolejnym filmie. <laughs> Trzymajcie się, pa, pa!